I jak?
Fasolkę mam, ale długowłosa. Heh. Znudziło jej się czekanie na księcia na białym koniu.
Dziwisz jej się? Ech, dzisiejsi faceci, mięczaki i modnisie.
I dlatego właśnie wybrałaś sobie wampira?
Dettlaff, on był narzędziem. Tylko i wyłącznie.
Szkoda, że o tym nie wiedział.
Nikomu nie można ufać. Ja się tego nauczyłam już dawno temu. Teraz jego kolej.
Od początku chciałaś go użyć?
Nie. Na początku po prostu mnie zaintrygował. Wiesz, jak to było? Kilka lat temu w Metinie. Miałam tam opchnąć łupy u znajomego pasera. Kiedy się targowaliśmy, do środka wszedł Dettlaff. Chciał sprzedać srebrny świecznik. Trzymał go przez sukno. To mnie zaciekawiło. Wyszłam za nim, śledziłam go, ale szybko połapał się co i jak.
No tak. Nadludzkie zmysły.
Skręcił w ślepą uliczkę. Kiedy weszłam tam za nim, wyskoczył zza węgła, pokazał zęby. Chciał mnie wystraszyć. Ale to nie zrobiło na mnie wrażenia. W końcu sama jestem potworem, co nie?
Wyższy wampir nie zrobił na tobie wrażenia? No, no. Nie wiem, czy gratulować odwagi, czy współczuć głupoty.
Zawsze dobrze dogadywałam się z groźnymi milczkami.
To miała być aluzja do mnie?
O matko, świat nie kręci się wokół ciebie, Geralt. Ale w gruncie rzeczy trochę go przypominasz. Dusisz w sobie emocje i udajesz obojętnego. Widzisz, gdy poznałam Dettlaffa, jakoś instynktownie wiedziałam, że on tak naprawdę nie chce zrobić mi krzywdy. Że próbuje mnie przegonić, bo sam się boi. Teraz już rozumiesz?
Powiedzmy. I co było dalej?
Zaczęliśmy rozmawiać. Spotkaliśmy się raz, drugi, trzeci. No i się we mnie zadurzył. Z początku mnie to nawet bawiło. Ale tylko z początku. Bo on nie kochał jak człowiek, tylko jak zwierzę. Na zabój, bezwarunkowo, dziko.
Ciężko odwzajemnić takie uczucie. Nawet komuś mniej pokiereszowanemu ode mnie.
Więc któregoś dnia po prostu zniknęłaś.
Tak, nie dałoby się inaczej. On by nie zrozumiał tych naszych zostańmy przyjaciółmi, nie zasługuję na ciebie i tak dalej. Ale potem, kiedy postanowiłam, że jednak wrócę na stare śmieci, przypomniałam sobie o nim i pomyślałam, że może mi się jeszcze przydać.
I grasz z ogniem.
Pewnie, że tak. I albo się poparzę, albo puszczę wszystko z dymem. Innej opcji nie ma.
Po tym wszystkim, co zaszło, nie boisz się spotkania z Dettlaffem?
Poradzę sobie z nim.
Hmm, skąd ta pewność?
Ty na niego patrzysz jak wiedźmin i widzisz potwora, a ja wiem, jaki jest naprawdę. Możesz być spokojny. Dobra, chodź. Jeszcze trochę i będziemy mogli się pożegnać z tymi cholernymi bajkami.